Hejka, dosłownie biegnę na swój transport. Hejka, jestem w szkole. Skończyłam już lekcję, jest godzina piętnasta trzydzieści. Tak średnio miałam powrót. Mogłam wyjątkowo wrócić z kolegą, ale ogólnie no to o tej godzinie jestem skazana czekać dość długo na powrót. Ale dzisiaj stwierdziłam, że chcę zostać dłużej, pomimo tego, że mam powrót do domu i idę do biblioteki. Muszę się pouczyć, muszę porobić notatki, a wiedziałam, że jak będę w bibliotece, to po prostu będę do tego zmuszona. Mam kawę, którą sobie zrobiłam w naszym sekretariacie szkolnym i idę się uczyć.
Piszę tego minusa i potem mi wychodzą głupoty. I ja, ja sobie tak patrzę, kurwa, co jest nie tak? I chyba nagrywałam vloga.
Hejka Wam. Odzywam się już do Was wieczorem. Wcześniej absolutnie nie miałam czasu. Wróciłam o godzinie dwudziestej do domu. Poleciałam tylko spakować paczkę na Vinted. Pojechałam do paczkomatu, żeby ją nadać. I przy okazji odebrałam swoje dwie paczki z Vinted. Przyjechały mi podręczniki z biologii i normalnie czuję się podekscytowana, jakbym dostała prezent pod choinkę. Nie, naprawdę to vademecum, co mi przyszło, jest absolutnie rewelacyjne. Wszystkim, którzy rozszerzają biologię, serdecznie polecam. Cały dzień za mną chodziły tosty i musiałam je zjeść, jak wróciłam do domu. W ogóle w bibliotece dołączyła do mnie moja koleżanka i potem, jak nam zamknęli już bibliotekę, to poszliśmy do niej i wypiłyśmy sobie razem herbatkę i pogadałyśmy jeszcze. Pomimo tego, że miałam powrót do domu, to ch-, wiedziałam, że więcej zrobię, jeżeli pójdę do biblioteki, po prostu będę tam pracować. Jest za późno jak na mnie. Mama moja na szczęście jutro mnie podwozi, więc wstanę sobie o godzinie, o której już idę na autobus codziennie. Miałam dzisiaj absolutnie świetny dzień.
I pomimo tego, że wróciłam do domu tak późno, to miałam tyle w sobie energii. Niesamowite. Teraz już tylko idę się pouczyć geografii. Mam w piątek sprawdzian. Tak, ten sam, o którym mówiłam w filmie. <laughs> Muszę się w końcu na niego nauczyć. Jutro mam tylko trzy lekcje i na szczęście zawozi i odbiera mnie moja mama, więc mam absolutny komfort. Tymczasem ja już lecę. Muszę się pouczyć. Jest zdecydowanie za późno, będę niewyspana, ale trudno. Krzyżyk mi na drogę. Ja mam świetny humor. I mam też nową pościel. Wiem, to brzmi jak błahostka, ale dla mnie coś takiego to jest taki game changer. W sensie nie żeby coś, żebym ja była w jakiejś starej czy brudnej pościeli, absolutnie. Po prostu za każdym razem, jak mam nową, taką nową, nową pościel, nigdy nie zakładaną i ona jest wyprana oczywiście i nałożona po raz pierwszy na moje łóżko, to ta świeżość, ta nowość. Zawsze te pościele jeszcze są ładne, więc w ogóle ten tydzień, po pierwsze, zaniedbuję znowu sen. Nie wiem, kiedy ja to zmienię, naprawdę. Muszę jak najszybciej. Ale ten tydzień był bardzo stresujący. Ogarniam wiele rzeczy związanych z różnymi stypendiami. Tak naprawdę z niedzieli na poniedziałek nie spałam praktycznie w ogóle, po prostu ze stresu, bo mi się przypomniało o wielu rzeczach. Dzisiaj też pisałam pracę na angielskim. Nie wiem, wyciągnęłam może z trzysta pięćdziesiąt słów. Miałam zaliczenie z informatyki. Muszę się przygotować na sprawdzian z matematyki i z historii. Na szczęście z biologii będzie dopiero za dwa tygodnie, więc mam dużo na głowie, ale dzięki temu, że już wykreowałam u siebie ten zdrowy mindset, że za każdym razem, gdy czuję się taka, wiecie, nabuzowana i po prostu boję się, to sobie zaraz myślę, że kurczę, ale nawet jak zawalę, to przecież nic się nie stanie. Dosłownie, nie będzie żadnych konsekwencji, a za rok o tym nie będę pamiętać. I wtedy tak naprawdę odchodzi ode mnie cały stres. Tymczasem ja już się z wami żegnam i idę się uczyć, a potem idę spać. Buźka, kocham was.
Hejka wszystkim, witam się z wami. Jest godzina przed jedenastą chwilę. Nie wiem, nie chce mi się dokładnie sprawdzać. Siedzę w samochodzie, bo moja mama musiała w urzędzie załatwić jakąś sprawę i sobie siedzę. Ogólnie to są chmury burzowe i strasznie wieje wiatr, więc jestem niemalże przekonana, że zaraz będzie burza. Jest cudownie. Ja naprawdę uwielbiam deszcz. To jest dziwne, ale ja uwielbiam i deszcz, i burzę. O, chyba zagrzmiało. Teraz w tej wolnej chwili po prostu dodam opis do filmu. Jeśli chodzi o jedzenie, które pokazuję na filmach i wszystkie przepisy, to jeżeli bylibyście czymś zainteresowani, to piszcie po prostu komentarz lub do mnie na Instagramie. I dla mnie nie ma problemu, żeby wam udostępnić, tylko bardzo czasochłonne jest dodawanie tego wszystkiego w opisach. Nie wszystko, co pokazuję w przebitkach, po prostu będę dodawała do tych opisów. Mam bardzo dobry humor, ale też dlatego, że wypiłam kawę. Ostatnio tak się przyzwyczaiłam, że po prostu śniadanie zaczynam o siódmej, potem piję jakąś kawę, o dwunastej jem drugie śniadanie, no i o szesnastej z reguły jakiś obiad, no i potem jeszcze jakąś kolację. Ja już mam dzisiaj koniec. Ym, mam nadzieję, że pojedziemy na jakieś zakupy spożywcze. Muszę ogarnąć kilka rzeczy do szkoły, ale jestem raczej spokojna. Ten tydzień był naprawdę stresujący i mam już takie uch z głowy wszystko. Wczorajszy dzień też był świetny i z mojego spotkania z koleżanką wróciłam tak nabuzowana dobrą energią, że to jest niesamowite i właśnie zaczęło padać. Mhm. Jeszcze tak na szybko, jak już wspomniałam o kawie, to taki protip, pijcie ją nie mniej niż osiem godzin przed tym, jak idziecie spać. Dzięki temu przed waszym snem kofeina się wypłucze w stu procentach, zaczyna padać coraz mocniej, muszę przyspieszyć. Dzięki temu kofeina z organizmu wypłucze się całkowicie i wasza jakość snu nie będzie pogorszona. To jest bardzo ważne, żeby dbać o tą jakość snu. Ja śpię niestety mało i mówię o tym, że to jest ważne, a no sama to zaniedbuję, ale łatwo mówić, a ciężko robić. Dobra, pada coraz głośniej, pewnie wy mnie słyszycie coraz gorzej, więc żegnam się z wami. Do zobaczenia później.
Hejka, zjadłam śniadanie drugie, ale miałam dalej ochotę na fasolkę, pomimo tego, że byłam pełna, zjadłam jej za dużo, zdecydowanie za dużo. Byliśmy na zakupach spożywczych i oczywiście muszę teraz to rozpakować do lodówki. <laughs> Owoce, piękne zielone banany, figi, granat, jabłka różnego rodzaju i mamy mandarynki też. Mamy również marcheweczki, mini mozzarelle, idealne źródło białka do szkoły, przysięgam. Twaróg oczywiście, jogurt, dwa skyry, były dwa serki, ale już jeden użyłam. Rukola, mąka orkiszowa, ale bardziej taka tortowa. Łosoś, mięso, takie mięso naprawdę jest jednym z najlepszych składowych, bo po prostu macie tutaj sam kurczak. W Biedronce też zawsze takie kupujemy. Właśnie do tortilli czy cokolwiek, gdy nie macie czasu, dobrze się sprawdza. Marcepan, ale to mojej mamy. Mieszanka do kurczaka, czosnek granulowany, bajgiel i dwie bułki orkiszowe. Jak to zobaczyłam, musiałam to wziąć, ponieważ były kiedyś wcześniej też. I były w ogóle to migdały w białej czekoladzie z cynamonem i były absolutnie boskie, moje ulubione. I teraz ich nie ma od dłuższego czasu i ja nad tym ubolewam strasznie. Ogórki, ponieważ na sezon naszych z ogródka już się skończył. Rukola i orkisz. Teraz wszystko do lodówki, a jak już wszystko spakuję, to spakuję też paczkę i po prostu pójdę nadać. See you soon. Oczywiście e, musiałam spróbować, bo uwielbiam migdały w czekoladzie. Zostaw. Zostaw. Daj już. Zostaw. Siad. Już. Leżeć. Łapa. Druga. Mam ochotę na czekoladę. Aktualnie jadłam sobie tą. Troszkę zjadłam, nie powiem. I tak sobie jadłam jeszcze tą. W ogóle ta czekolada, ale biała, to jest absolutnie cudo. Mam jakoś ochotę na coś słodkiego, więc po prostu będę sobie jadła czekoladę. Hm. Dokończyłam tą czekoladę. Jestem pewna, że mój organizm po prostu mówi, że ma niedobór w magnezie. Gdy mamy ochotę na czekoladę, często właśnie sygnalizuje nam w ten sposób, że mamy niedobór w magnezie. Muszę zadbać o podaż magnezu w swojej diecie. A tymczasem ja kontynuuję sobie jedzenie tych orzeszków, ale muszę pójść się uczyć, więc wezmę sobie po prostu już je do nauki.
Hejka, odzywam się do Was. Jest dwudziesta trzecia, a ja byłam bardzo zmęczona. Teraz jest dużo, dużo lepiej, ale to dlatego, że ja mam coś takiego, że ja jak po prostu jestem zmęczona, bardzo dużo jem. I po prostu na moment te kalorie, które spożyję w zdecydowanie zbyt dużych ilościach, po prostu dają mi tą energię. Żeby nie było, ja Wam mówię o tych moich złych nawykach, ale ja z nimi walczę, okej? W sensie, ja wiem, wy możecie to skomentować albo mówić, że no walczysz, ale ciągle ci nie wychodzi, okej? Ale jestem na swojej drodze i ja wiem, w jakim miejscu jestem. Ja coś muszę udowodnić tylko sobie. Więc najadłam się. Teraz mam energię, żeby się trochę ogarnąć. Dzięki temu się zdecydowanie obudziłam. Pomimo czuję, że moje oczy się zamykają. Pojechałam dzisiaj na zakupy z moją mamą, na moją prośbę tak naprawdę, bo miałam od naprawdę długiego czasu braki w wielu rzeczach. Jestem super usatysfakcjonowana, ale o samych zakupach powiem Wam y, dużo więcej jutro. Moja klasa przyjęła w ogóle, że w poniedziałek będzie Dzień Nauczyciela, bo w tym roku wypada w sobotę, ale dużo osób y, z innych klas przygotowywało dzisiaj rzeczy. No i było ciasto. No i nauczyciele mnie poczęstowali, bo jestem bardzo częstym gościem po prostu w sekretariacie. Był ogólnie też słodki poczęstunek. Ja zjadłam też y, wszystkie wafle z polewą jogurtową, były pyszne. Więc ogólnie dzisiaj był znowu niezdrowy dzień, jeśli chodzi o jedzenie. Co no, trudno życie. Teraz biorę dziennik, bo ostatnio journaluję bardzo, bardzo mało. I przez to chyba trochę też yy, tak zaniedbałam siebie. Na początku trochę relaksiku, a potem się ogarnę, pójdę spać, nie będę już nic robiła. Mam bardzo dużo pracy, ale ten tydzień był bardzo stresujący, więc jeżeli będę potrzebowała jutro więcej odpoczynku, to sobie go zdecydowanie dam. I just want to relax. Nie mam zamiaru się przejmować tym, co będzie, jeżeli zaniedbam swoje obowiązki. Jeżeli tak się stanie i po prostu będzie to miało swoje konsekwencje w na przykład złych ocenach, to zaakceptuję to. Potrzebuję złapać po prostu oddechu, zrelaksować się, żeby ustosunkować, uporządkować to, co mnie aktualnie męczy. Męczy mnie moja relacja z jedzeniem. Chodzi tu bardziej o to, że ja jem z powodów innych niż głód, a już mój organizm wie, kiedy powinnam czuć głód. I w ogóle jest to tak ekscytujące i tak mnie to cieszy, że mój organizm już mi daje sygnały, ponieważ przez ten czas, kiedy byłam chora, mój organizm jakby totalnie olał wszystkie. Nie czułam ani głodu, ani sytości i walczyłam z tym od początku tego roku, no ale jadłam tak naprawdę y, cały czas niewystarczająco dla swojego organizmu, bo po prostu nie zrozumiałam tego, że musi być ta nadwyżka bardzo duża. Tak przynajmniej było na mojej drodze, każda jest inna. Moim priorytetem teraz jest po prostu dać sobie ciepło, miłość w inny sposób niż jedzenie, bo ostatnio po prostu to się stało moim najprostszym rozwiązaniem. I zamierzam się zrelaksować, ale teraz już nie będę gadała głupot, bo przedłużam, zapiszę sobie wszystko, ogarnę się do mycia i po prostu sobie pozwolę pójść spać, żeby być jutro wyspana. Love you.
Od tak dawna marzył mi się taki bajgiel z twarożkiem, z nerkowców i tofu i łososiem. I love it. Hejka wszystkim, witam się z Wami tak naprawdę kompletnie innego dnia, ale chciałam Wam nagrać haul zakupowy. Ciągle nie było dobrego światła, ciągle coś mi nie odpowiadało i na dobrą sprawę nagrywam to dopiero po kilku dniach. Teraz oczywiście też nie jest idealnie, ale po prostu już akceptuję ten fakt. Mam swoje torby, z których jestem mega super usatysfakcjonowana. Ale moi drodzy, pierwsze rzeczy to już ja mam na sobie. Ogólnie całe zakupy zrobiłam w Rossmannie, moi drodzy, w Rossmannie, H M-ie oraz Reserved. Ale przechodząc do tych pierwszych rzeczy, które już mam na sobie. Bardzo długo szukałam idealnych dresów, idealnej bluzy, yy, i idealnych spodni dresowych, które byli, byłyby szare. Zaraz Wam pokażę lepiej je. Tak się prezentuje cały set. Naprawdę są absolutnie boskie. Bardzo długo szukałam idealnych dresów. Przymierzałam z różnej półki, ale końcowo wróciłam do tych. Dresy z H M u to jednak niezastąpione. Spodnie mam w rozmiarze X X S, a bluza jest to męska S K. Teraz Wam pokażę całe zakupy z H M u po prostu, więc przechodząc do następnej rzeczy, jest to ta bluzka, zwykły t-shirt obcisły.
Po prostu basiki z H M u są najlepsze. Również z basicowych rzeczy, których nie będę już Wam pokazywała, skupiłam sobie dwie takie bluzki, białą i czarną. Tu jest czarna. Oraz zestaw sportowy. Leginsy naprawdę zaskakująco bardzo ładnie skrojone. Oraz już jak kupowałam leginsy, to wzięłam sobie do zestawu top. Powiem Wam, że sama siebie zaskoczyłam, kupując ten zestaw, ale jest on naprawdę zaskakująco dobrej jakości. Wszystko się pięknie układa i naprawdę sama byłam zaskoczona. Jeśli chodzi o top, to ma on również wkładki, które nie są push-upujące za bardzo. Czuję się w nich bardzo naturalnie i swobodnie. Tak się prezentuje tył. Naprawdę materiał jest rewelacyjny, bardzo dobrze opina. Czuję się w tym również bardzo komfortowo i myślę, że jest to idealny zestaw na siłownię, naprawdę. Szczerze polecam, nie spodziewałam się, że kupię go, ale naprawdę mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Oczywiście powiem Wam, jak się sprawdzi po używaniu już, ale wydaje się być naprawdę strojem, który będzie mi długo dobrze służył. Przechodząc do kolejnej rzeczy, jest to kurtka. Jest to kurtka również z H M u. Przymierzałam kilka kurtek, bardzo mi się podobała również kurtka w berszce z beżowym futerkiem, ale ta końcowo skradła moje serce. Jest absolutnie przepiękna. Jestem pewna, że będzie mi się rewelacyjnie sprawdzać. Ma kieszenie, niestety nie zapinane, ale to jest jedyny minus, jaki widzę tej kurtki. Materiał od środka naprawdę jest bardzo, bardzo miły i można sobie i zapiąć. Jest absolutnie cudna. I ostatnią już rzeczą z H M u jest taka zwykła basicowa bluzka z dekoltem, ale ubiorę ją, dlatego że chcę Wam pokazać dresy. Kupiłam w Reserved i też pokażę, bo naprawdę też mają bardzo przyjemny materiał. Tak to się prezentuje, zwykłe basiki. Nie będę Wam tutaj zbyt wiele pokazywać, no bo nie ma co tak naprawdę. Ta bluzka też jest rewelacyjnej jakości. Ja w ogóle jestem straszną fanką H M u. I tak jeszcze, bo zapomniałam, przepraszam najmocniej, kurtka z H M u kosztowała dwieście sześćdziesiąt złotych. Leginsy kosztowały sto dwadzieścia osiem złotych, a bluzka kosztowała siedemdziesiąt złotych. Basicowy t-shirt dwadzieścia osiem złotych. To był dwupak i kosztował czterdzieści. Dresy kosztowały osiemdziesiąt, bluza, jak dobrze pamiętam, około sześćdziesiąt złotych.
A bluzka, którą mam na sobie, kosztowała pięćdziesiąt pięć złotych? Chyba tak. <laughs> Te dresy nie mają tu wiązania jak w szarych było, mają po prostu gumkę. Są bardzo komfortowe, bardzo przyjemny materiał jest od środka. Ja bardzo skupiam się na jakości i nie znoszę kupować rzeczy, które po prostu mnie tą jakością nie zadowalają. Kolejną rzeczą z Reserved jest piżama, zestaw piżamy. Jest to piżama flanelowa, różowo-biała. Jest absolutnie przepiękna. Materiał jest też rewelacyjny. Kosztowała łącznie sto czterdzieści złotych. I już Wam ją przymierzam. Tak się prezentuje. Posiadanie jej na ciele to absolutna przyjemność. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ta koszula sama, jak na piżamę, jest naprawdę rewelacyjnie krojona. Spodnie mają też tutaj sznurek, więc dzięki temu można fajnie sobie wyregulować. Ogólnie jest absolutnie cudowna i idealna. <laughs> Ja już wrócę do swoich normalnych ubrań i pokażę Wam ten huczny zakup z Pepco. Ostatnią rzeczą z tego haulu jest ten oto szalik, który kupiłam w Pepco. Jest bardzo, bardzo, bardzo miły, naprawdę przysięgam. Czuję się dosłownie, jakbym miała kocyk na sobie. Niestety nie mam paragonu akurat od szaliku, ale kosztował on, jak dobrze pamiętam, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. I tak się prezentowały całe moje zakupy. Powiem Wam, że miałam naprawdę potrzeby i potrzebowałam ich po prostu. Jestem z siebie dumna, nie kupiłam nic zbędnego. Kupiłam po prostu rzeczy, które warto mieć w szafie. Przymierzałam też ugi, ale końcowo ich nie kupiłam, ponieważ dalej nie jestem przekonana. Ogólnie na stopach innych ludzi jakoś bardzo mi się podobają, a na swoich no jednak nie jestem ich pewna. Muszę jeszcze przemyśleć ten zakup, ale jeżeli zdecyduję się, to po prostu je zamówię. Wiem już, jaki rozmiar bym potrzebowała, więc... I to wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Tak naprawdę te zakupy to był taki mój trochę prezent sama dla siebie, bo naprawdę wiedziałam, że mam potrzebę, a po prostu nie mogłam się zmotywować, żeby je wszystkie spełnić. A teraz już mam trochę z głowy, ale oczywiście ogromnie mnie cieszą. To już wszystko w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Miejcie pięknego dnia, nagradzajcie siebie, dajcie sobie miłość. Zróbcie sobie coś dobrego do jedzenia, zadbajcie o swój sen. Odstresujcie się, kochani. Buźka i do zobaczenia w następnym filmie.